Cześć kochani, zawsze mi się udaje znaleźć trochę natury, trochę drzew. No i w tym właśnie otoczeniu się człowiek najlepiej regeneruje, także polecam każdemu taki spacer. Spacer sylwestrowy, spacer noworoczny. Odbudowujemy energię, regenerujemy się. Także no i ostatnio zawsze, gdzie bym jakoś nie był, to pojawia się też słońce. No, jakby to nie zimowe tutaj warunki, ale trzeba się cieszyć z tego, co jest. Także jestem wdzięczny za ten cały rok 2024, ponieważ pootwierał oczy wielu ludziom i mamy chyba zdrowsze, lepsze spojrzenie na to, co się dzieje na Wiejskiej w Warszawie. Jak bardzo skorumpowani są politycy i nie mogę ominąć tego tematu, ponieważ jeżeli my się nie zainteresujemy polityką, to polityka zainteresuje się nami. No i tak było zawsze. Co jeszcze mogę powiedzieć tutaj w tej kwestii? No, ważne jest, żeby zachować jeszcze jak najwięcej czasu pozytywnej energii w działaniu i w zdrowiu przede wszystkim, więc jeżeli ktoś ma słabe zdrowie, to proszę bardzo, jest morsowanie, można się regenerować w ten sposób. U mnie na kanale jest tam parę filmików, które to pokazuję, dlatego teraz już nie kręcę. Prawdopodobnie dopiero w nowym roku coś tam, jak będzie faktycznie mroźno i trochę śnieg popada. Także tu na tą chwilę chciałbym Wam życzyć zdrowego Sylwestra, żebyście się bawili, ale też tak, żeby wstać w tym nowym roku w miarę dobrze na dwóch nogach. No i na zdrowy rok przede wszystkim, na zdrowy rok, tak Wam powiedziałem, na zdrowy rok, na zdrowy nowy rok. Przede wszystkim zdrowia.